Witam Cię w serii Zrób to sam, w której po każdym odcinku będziesz o jeden krok bliżej do
samodzielnego stworzenia i skonfigurowania systemu monitoringu wizyjnego.
Zaczynamy!
Jak zamontować kamerę do uchwytu dystansowego? Rzecz z pozoru banalna i powtarzana na każdej jednej instalacji, ale zobacz tylko, na ile szczegółów trzeba zwrócić uwagę. Na potrzeby tego filmu specjalnie będę popełniał błędy, a w niektóre będę brnął nawet przez dłuższy czas, po to, abyś ty nie musiał. Uchwyt, uchwyt dystansowy, adapter, puszka. Jest wiele określeń na ten element systemu monitoringu wizyjnego. Każde z nich wydaje się trafne i nieraz spotkasz się z ich zamiennym stosowaniem. Ich głównym zadaniem jest ukrycie przewodów i złączy. A jeśli chcesz zobaczyć, do czego może doprowadzić źle zamontowany uchwyt dystansowy, kliknij na film proponowany teraz w prawym górnym rogu. Jak widzisz, pokrywa uchwytu posiada wiele różnych otworów montażowych. Wszystko po to, aby jeden uchwyt był w miarę uniwersalny i pasował do większej ilości kamer. Uchwyty różnią się też wielkością. Również po to, aby pasować do różnych wielkości kamer, ale jak zaraz zobaczysz, nie tylko o to chodzi.
A teraz posłuchaj, na co powinieneś zwrócić uwagę. Razem z uchwytem przychodzi co najmniej jeden komplet śrub. Są one bardzo ważne, bo służą do przytwierdzenia kamery do uchwytu. Mają określoną wielkość i idealnie pasują do gotowych otworów, więc lepiej ich nie zgub, bo inaczej stracisz kupę czasu na dopasowanie jakichś śrub z Castoramy. Profesjonalne uchwyty wyposażone są w metalową linkę, dzięki której nie musisz się martwić, że po odkręceniu pokrywa spadnie Ci na ziemię. Bardzo fajne, szczególnie kiedy pracujesz na drabinie na dużej wysokości. A teraz najważniejszy element tego uchwytu. Jak mówiłem wcześniej, uchwyt ma zapewniać jak największą hermetyczność. Uwierz mi, nie chcesz, żeby w środku znalazła się woda. Dlatego tak ważna jest uszczelka. I tu się na chwilę zatrzymamy. Gdy rozkładasz sobie taki uchwyt w domu, na biurku, w ciepłym pomieszczeniu, wydaje się, że nie ma z tym żadnego problemu. Ale w rzeczywistości będziesz stał na drabinie, wysoko nad ziemią. Czasami przyjdzie ci to robić w niskich temperaturach. Wtedy będziesz przeklinać tą pieprzoną uszczelkę i czas, jaki musiałeś na nią poświęcić. Ale pamiętaj, że to nigdy nie będzie zmarnowany czas i że musisz go na to poświęcić. Uszczelka nie może być podwinięta, przekręcona, wyszczerbiona, krzywo założona. Musi idealnie pasować i przylegać do wyżłobienia w uchwycie na całej długości. Dobra, myślę, że dostatecznie położyłem na to nacisk. Idźmy więc dalej. Warto też wiedzieć, że śrubki, które trzymają pokrywę do uchwytu, nie są gwintowane na całej długości, dzięki czemu mają pewien luz, są blokowane na gwincie i nie spadną Ci na ziemię, kiedy będziesz odkręcał pokrywę. Żeby je wyjąć, trzeba się postarać, wręcz wykręcić je z pokrywy. Myślę, że istotna informacja, bo dzięki temu wystarczy Ci jedna ręka, żeby odkręcić taką pokrywę od uchwytu.
Lecimy dalej. Nie będę teraz omawiał, w jaki sposób przymocować uchwyt do podłoża. Zostawię sobie ten temat na kolejny film. Na tą chwilę wyobraź sobie, że uchwyt przymocowany jest już do ściany. Na potrzeby filmu założymy też, że przewód wystaje poniżej uchwytu i musimy go wprowadzić do środka. Kolejny raz, aby zachować jak największą szczelność, będziemy wykorzystywać dławik. Zatem w pierwszym kroku go rozkręcamy. Widzisz, że jest na tyle duży, że przejdzie przez niego przewód zakończony RJ-ką, więc po prostu go przekładamy. Po chwili orientujemy się, że już popełniliśmy pierwszy błąd. Zatem cofamy przewód i na początku nasuwamy na niego zdemontowaną część dławika, tak aby po przełożeniu przewodu móc go z powrotem skręcić w całość. Teraz do gry wkracza pokrywka. Zwróć uwagę na widniejący na niej napis UP. Taki sam znajdziesz wewnątrz uchwytu. Pamiętaj, aby spasować ze sobą te miejsca przy skręcaniu. Przechodzimy do przykręcenia kamery do uchwytu. Aby to zrobić, najpierw musimy przełożyć przez pokrywkę przewody wychodzące z kamery. Gumową uszczelkę możemy śmiało wyjąć. Jak widzisz, jest nacięta, więc nie będziesz miał problemu, żeby ją nałożyć później. Więc przekładamy przewody, wyrównujemy uszczelkę i przykładamy kamerę tak, aby wybrać otwory montażowe, do których będzie przymocowana. Jak widzisz, mamy tutaj kamerę tubową, więc warto poluzować śrubki na jej wysięgniku, aby móc ją spokojnie przekręcać, ułatwiając sobie dostęp do śrub. Jeszcze ostatni rzut oka na poprawne spasowanie i przykręcamy pierwszą śrubę. Po chwili orientujesz się, że jednak źle ją spasowałeś. Nic dziwnego, przecież stoisz wysoko na drabinie, cały w stresie. Zatem ponownie odkręcasz pierwszą śrubę i jeszcze raz spasowujesz z otworami montażowymi. Tylko błagam, tym razem zrób to solidnie. No, tym razem się udało, więc przykręcasz wszystkie trzy śruby. Wiesz już, że najważniejsza jest szczelność, więc jeszcze rzut oka na uszczelkę i widzisz kolejny błąd. Okazuje się, że jest nierówno włożona. Po nierównej walce dociera do ciebie, że nie uda ci się tego naprawić śrubokrętem, więc po raz kolejny odkręcasz kamerę.
Na spokojnie wyrównaj uszczelkę, jeszcze raz spasuj kamerę i dokręć wszystkie śruby. Jeszcze ostatnia kontrola. No, teraz wszystko wygląda w porządku. Przed skręceniem uchwytu w całość musisz jeszcze pamiętać o połączeniu przewodów. Ale jak pamiętasz, najważniejsza jest szczelność. Woda i wilgoć największym wrogiem elektroniki. I tu z pomocą przychodzi dławik, który jest specjalnie dopasowany do gniazda RJ45 kamery. Warto go stosować, bo to kolejny element chroniący najbardziej newralgiczne miejsce, czyli połączenia i złącza kablowe. Załóż więc dławik na przewód. Wtyk RJ45 bez trudu przejdzie przez odkręcaną część. Gumową uszczelkę też bez problemu nałożysz dzięki temu, że jest nacięta. Kiedy chcesz skręcać dławik, na jaw wychodzi kolejny błąd. Końcówka zastosowanego patchcorda nie mieści się w dławiku. Przed tobą moment decyzji. Możesz zrezygnować i nie stosować dławika i myślę, że byłoby to jak najbardziej w porządku, o ile kamerę montujesz wewnątrz.
Kamera wówczas jest dużo mniej narażona na działanie wilgoci. Ale na potrzeby tego filmu przyjmijmy, że kamerę montujemy na zewnątrz i chcemy się zabezpieczyć na wszelkie możliwe sposoby. Na zewnątrz zazwyczaj nie stosujemy patchcordów, tylko sami zarabiamy końcówkę skrętki, przez co ten problem raczej nie zaistnieje. Ok, samodzielnie zacisnęliśmy wtyk na skrętce i teraz wszystko wygląda już dużo lepiej. Nie chcę, żeby ten film trwał w nieskończoność, dlatego włączamy przyspieszenie, a ja opowiadam dalej. Wspominałem, że później porozmawiamy o rozmiarach uchwytów. Właśnie przyszedł na to czas. Niektóre uchwyty są idealnie dopasowane rozmiarem do podstawy kamery, dzięki czemu wyglądają bardzo estetycznie. Szczególnie w przypadku kamer kopułkowych uchwyt ma często taką samą średnicę jak kamera, dzięki czemu nie gryzie w oczy. Często jest to bardzo istotne dla klienta. Może to się wydać śmieszne, ale zdarzyło mi się już wysłuchiwać narzekań klientów, którzy mówili, że nie wiedzieli, że kamera będzie taka duża, a w połączeniu z tym uchwytem wygląda wręcz komicznie i jest dla nich nie do zaakceptowania. Z drugiej strony na szali leży łatwość wykonania i szybkość montażu. Film jest teraz przyspieszony ośmiokrotnie, a zobacz, ile czasu to wszystko wymaga. Wyobraź sobie, że robisz to w mroźny dzień i wysoko na drabinie. Zwróć też uwagę, jak mocno powyginane są przewody wewnątrz uchwytu. Dam Ci jeszcze jedną bardzo przydatną radę. Po zamknięciu uchwytu sprawdź, czy linia stworzona przez uszczelkę jest na całej długości równej szerokości. Można to bardzo łatwo sprawdzić nawet gołym okiem, kiedy przyjedziesz na instalację, staniesz pod kamerą i spojrzysz na nią z różnych stron. Równa linia świadczy o tym, że uszczelka dobrze się ułożyła. Gratulacje. Pozostało wycelować kamerę w odpowiednim kierunku, skręcić śrubki na jej nóżce, żeby ją zablokować i gotowe. Dajemy łapkę w górę. Na koniec pokażę Ci jeszcze duży uchwyt. Zobacz dla porównania, z jaką łatwością można ułożyć w nim wszystkie przewody. Dlatego przy wyborze uchwytu na pewno warto przeanalizować wszystkie za i przeciw. Ostatnią różnicą, jakiej tutaj nie poruszałem, jest też różnica w cenie. Pamiętaj, żeby na nią też zwrócić uwagę. Podsumowując, pamiętaj, aby dobrze ułożyć uszczelkę, zwróć uwagę, czy jest równo ułożona na całej swojej długości. Bardzo ważna jest szczelność. Zwróć też uwagę, czy dobrze zahaczyłeś metalową linkę, po to, aby uniknąć niespodzianek w przyszłości. Dobra, robimy porządek na stole, nigdy nie zostawiaj po sobie bałaganu. Dajemy łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Jeżeli treści, które tworzę, są dla Ciebie przydatne, pamiętaj o tym, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał. To na pewno pomoże mi w jego rozwoju i pomoże mi dostarczać Tobie więcej przydatnej wiedzy. Do zobaczyska, hej!